Już po raz 14 w Ławkach w gminie Łuków odbyło się Święto Miodów Ziemi Łukowskiej. Rozpoczęła je msza święta polowa, której przewodniczył kapelan pszczelarzy ksiądz Janusz Wolski. Kolejnym punktem było złożenie kwiatów przed obeliskiem upamiętniającym nestora polskiego pszczelarstwa Kazimierza Lewickiego.
Szanowni Państwo, z ziemią łukowską związany jest Kazimierz Lewicki, urodzony 4 marca 1847 roku w Bordziłówce niedaleko Konstantynowa na Podlasiu. Od najmłodszych lat interesowały go pszczoły. Gdy miał 12 lat, samodzielnie gospodarował w ulach. W pasiece prowadził liczne obserwacje i doświadczenia. Dzięki wielu umiejętnościom i wiedzy mógł w ojca folwarku w Ławkach koło Łukowa unowocześnić wiele działów produkcji rolnej. W Ławkach założył pasiekę ze stojako-leżakami własnej konstrukcji. Wprowadził do pasieki sprzęt ułatwiający pracę przy pszczołach. W Ławkach gromadził przywożone z zagranicznych wojaży ule i różnego rodzaju sprzęt do obsługi rodzin pszczelich. Umiejętne prowadzenie przez Kazimierza Lewickiego gospodarki pasiecznej, bogaty zbiór budowli oraz sprzętu pasiecznego, ogromna wiedza i wola do jej przekazywania zrodziły pomysł stworzenia uczelni pszczelarskiej ze zbiorami związanymi z pszczelarstwem. Miejscem na uczelnię i muzeum stała się część posiadłości Koszyki w Warszawie. Kazimierz Lewicki prowadził pasiekę w Ławkach, w Warszawie i w kilku okolicznych wsiach. Należy podkreślić jego wielką życzliwość w przekazywaniu wiedzy pszczelarskiej zarówno szlachcie, jak i włościanom. Zmarł 27 maja 1902 roku, a pochowano go na Powązkach w Warszawie.
Jesteśmy w Ławkach na pikniku pszczelarskim Święto Miodów Ziemi Łukowskiej. Jak widzimy na pewno w perspektywie jest tu naprawdę mnóstwo ludzi. Cieszymy się, że ludzie zechcieli tutaj przyjechać, mieszkańcy Ziemi Łukowskiej, ich goście, wystawcy z odległych zakątków naszego województwa i nie tylko, ale to tylko świadczy, że my wszyscy pragnęliśmy już takich okazji do świętowania, żeby wyjść z domu, żeby spotkać się ze znajomymi. Czasem można spotkać kogoś, kogo się dawno, dawno nie widziało i jest miło i sympatycznie, a przy okazji można nabyć bardzo zdrowe produkty pszczelarskie na tych straganach, które w tym roku wyjątkowo są jeden koło drugiego. Jest to już 13. Święto Miodów Ziemi Łukowskiej, a właściwie 14., bo w tamtym roku było bardzo skromne, ograniczyło się tylko do złożenia wieńców Pod obeliskiem upamiętniającym Kazimierza Lewickiego, nestora polskiego pszczelarstwa, autora ula, który wymyślił, ale też i kiedyś mieszkańca Ławek i dlatego tutaj jest to święto.
Na święcie miodów ziemi łukowskiej można było spotkać pszczelarzy z całego województwa lubelskiego.
My przyjechaliśmy tutaj na święto, po raz kolejny na święto do Ławek z Białej Podlaskiej. Mamy tu sklep pszczelarski Bartnik. Mamy tutaj bardzo dużo produktów też z swojej pasieki, czyli też takiego jak pierzga, miód, ale też z innych tutaj producentów. Chodzi o to, żeby po prostu tutaj promować pszczelarstwo w naszym regionie, promować właśnie te produkty nasze, polskie.
Jestem producentem miodu, jest gospodarstwo pasieczne, pasieki wędrowne i pochodzimy z Włodawy. Mój ojciec skończył technikum pszczelarskie w Pszczelej Woli. Ja chodziłem z nim w pasiece od siódmej klasy szkoły podstawowej, także bardzo to polubiłem. No i tradycja rodzinna, jak to się mówi. No dzisiaj mamy, tak jak tu widać, miód lipowy, miód akacjowy, miód rzepakowy, miód spadziowy, który trafia się w naszych okolicach raz na jakiś czas oraz wszystkiego rodzaju pozostałe produkty, takie jak pyłek pszczeli, kit pszczeli.
Pszczoły dają nie tylko miód, ale również wosk pszczeli, który pozyskujemy, a następnie przerabiamy na świece. Produkujemy świece własnoręcznie, tak zwane handmade. <laughs> No cóż, nie dodajemy różnego rodzaju zapachów ani tak zwanych parabenów. Mamy tylko i wyłącznie naturalne świece. Tutaj akurat mój mąż jest pszczelarzem dyplomowanym. Ja jestem zarażona, że tak powiem, od momentu narzeczeństwa, może odrobinę wcześniej, a mąż zajmuje się praktycznie 20 lat pszczołami.
Zaczęło się z dziadkiem, kiedyś podpatrywałem to i po prostu łyknąłem takiego bakcyla. No i do tej pory cały czas wciągnie to po prostu, jak to mam też wujka, który się zajmuje pszczołami. Jak on to powiedział, to jest może tak brzydko wziąć taki nałóg do końca życia, który po prostu wciąga i nie da rady, żeby nie działać przy tym po prostu, tak?
Ale akurat taki nałóg jest najzdrowszy. Polecam każdemu.
Współgospodarzami święta miodów ziemi łukowskiej byli pszczelarze z łukowskiego koła.
W Kole Łukowskim mamy 87 pszczelarzy i co jakiś czas ktoś się zapisze. W ogóle tak średnio licząc w powiecie mamy około 200 pszczelarzy. Ten rok był średnio dobry.
Czyli jest duża grupa pszczelarzy zadowolonych, duża grupa pszczelarzy jest takich, którzy nie mogą być niezadowoleni. Oznacza to, że bywają lata lepsze, bywają lata gorsze. W tym roku pszczelarze miodu wzięli nie za dużo, nie za mało. W tym roku najwięcej było spadzi liściastej. Ci, co mieli dobre pszczoły na wiosnę już w rozwoju, no to zebrali trochę miodu rzepakowego. A tak w innych latach to no bywa więcej lipy. To wszystko zależy od pożytku, od miejsca, dokładnie od miejsca, gdzie pszczelarz trzyma pszczoły. Myślę, że w pandemii to miód jest bardzo dobrym pokarmem, który podwyższa naszą odporność zdrowotną. My chcemy, żeby nasi koledzy też znali się dobrze na pszczołach, dobrze umieli gospodarzyć i żeby to, co sprzedają, ludzie byli zadowoleni z takiego dobrego towaru.
Święto Miodów Ziemi Łukowskiej było okazją nie tylko do dobrej zabawy, ale również do docenienia pracy pszczelarzy i nagrodzenia osób, które ich wspierają. Prezes Związku Pszczelarzy w Lublinie, do którego od 2020 roku należy Łukowskie Koło, wręczył brązowe, srebrne i złote odznaki. Była to też okazja, aby zapytać o to, czego życzyć pszczelarzom.
Z reguły pszczelarze życzyliby sobie tego, żeby wszelkie kataklizmy jak każdego innego ich omijały, tak? Żeby pogoda dopisywała, żeby wszędzie kwitły rośliny miododajne, najlepiej jedne zaraz po drugich, żeby pszczoły były zdrowe, no i przede wszystkim, żeby pszczelarze mieli siłę przy nich pracować. No bo jest to, nie oszukujmy się, fajne hobby, wielka pasja, ale także i duży wysiłek.
Żeby miód darzył się i żebyśmy mogli naszym klientom zapewnić tyle, co chcą.
Oprócz zwiedzania stoisk można też było oglądać występy lokalnych artystów. Na scenie zaprezentowały się m.in. orkiestry z Łukowa i Stoczka Łukowskiego oraz Kropelki Rosy.